Zrobić w tamtym momencie, gdy będzie losowanie, na streamie u Morstry. To tyle, co wystarczy zrobić.
No, jeszcze ja do... No, to pamiętajcie, subik, like, napisać w komentarzu kuźwa, yy, biorę udział, potem na Discordzie napisać biorę udział i potem wbić do mnie na, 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 <laughs> na live streama, na, no, kuźwa, no ja nie umiem dzisiaj mówić, na Twitchu po prostu wbijacie kuźwa, wbijacie kuźwa na Twitchu.
To się wytnie. To się wytnie.
Nie, nie, ja tego nie będę wycinał, bo mi się nie chce kuźwa tyle wycinać. Dlatego kuźwa wbijacie, robicie bang, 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 to i to, kuźwa, wchodzicie na streama, piszecie, jest to świnka.
No i macie darmowy pakiecik.
No, za dwadzieścia złotych Paysafe Card będzie jutro losowany na live o godzinie osiemnastej trzydzieści, dlatego sobie lepiej zapiszcie w notatniku, nie wiem, kuźwa, w telefonie, nie wiem, sobie na, na, napiszcie to. A my po prostu mamy, jeszcze my musimy zrobić teraz challenge, musimy wygrać grę, mamy trzy próby. I my, co stary? No, chyba nie będziemy tego przeciążać, bo to nie ma sensu pójść.
Ach, lecimy.
Dobra, to widzimy się już w gierce. Dobra, widzowie, jesteśmy już w gierce, proszę, za pierwszym razem niech się uda win, błagam. Bo ja nie chcę tyle siedzieć, ja już mam depresję.
Lecimy na te, na te kino, takie kamioniste.
Dobra, mamy, mamy koronkę, nie możemy jej stracić, stary. Rozumiesz?
Chill out.
Więc stracimy ją, to dostanę epilepsji. Ja może będę grał pod kampę, a ty będziesz po prostu fragował, co ty na to?
Nie wiem.
Nie wiem jak to będzie, no cię chyba podzieć że my mamy tyle osób pokonać, no to życzę kuźwa powodzenia.
Ja jestem dobry.
No a ja jestem słaby, no i to jest różnica.
Damy radę, cicho siedź. Ty tam myślisz, że nie dasz rady. Damy radę, na spokojnie, tak?
Świeży łeb.
Jest chill bomba.
Mam pompę. PogChamp! Fajna pompa.
Jest, nie wiem.
Zabij go, proszę cię, zabij go. Bo mnie chłop. Proszę, nie zmarnuj tego, Manie. Proszę, możesz mieć, uważaj. Ten co na kucaka biega.
Agent zero zero siedem, rozumiesz to?
Czekaj, czekaj, czekaj. O, ale I'm massive, kurna. Kolejny poziom w ogóle mam, lol.
Mi tu komary latają, no. Tego nie znoszę.
O, trafiłeś!
Dostał ktoś.
No dobra. Debil.
Ej, yy, to albo ja nie miałem maców, albo się zbudować nie chciało. Jedno z tych.
Ty.
Dobra, dobra widzowie, lecimy do następnej gierki.
Ty.
Dobra widzowie, jesteśmy w drugiej gierce już. I co, gdzie lecimy? Tego proszę nie na... No dobra. Jedziemy. Nawet chłop mi nie da dojść do słowa, no słodki to naprawdę.
Co?
Dobrze, że ja shifta nie klikłem, Jezus, ja wcisnąłem taba. Matko, ja już zawał serca miałem.
Proszę cię, nie klikaj tego shifta.
Dobrze, postaram się. Powinienem teraz ten przycisk shift.
Powinien, powinieneś sobie tutaj, nie wiem, pod dziewiątkę to ustawić, moim zdaniem, żebyś tego nie klikał. Przez przypadek, no.
Żeby nie... No, dobra, nie, ja lecę tam, ja lecę na polucie.
Raczej, raczej dziewiątki przez przypadek byś nie kliknął.
Jak tam się idzie? Zabijanie ludzi.
A nie, ja nic nie trafię.
Mam P dziewięćdziesiąt. Mam mgiełkę, no zajebiście, mam. Widzowie, proszę, niech coś dobrego to będzie. Dobra, jest coś, dobra, dobra. Ale czemu? Ja nie chcę do śmietnika, wracaj. Dobra, taktyka, zawsze coś.
Ej, ty, pług mam jakiś, co to jest? Ty, auto z pługiem mamy.
Jo.
Robi wrażenie.
Patrzcie, mamy łybę. Spoko tam.
Takiego potwora jeszcze nie widziałem.
Wzbudza podziw. Zabiłeś kogoś?
Tak jest. Nie.
To dobrze nawet.
Samego siebie jedynie.
Ty, co jest? Dawaj mi tą broń, maniek.
Ty, ej, chodź, chodź na mnie są.
Widzę. Czy on będzie robił plecy, czy będzie dojeżdżał? Gdzie on jest?
Chodź tu. Na mnie, na mnie. Tutaj. To nie nasze. Dawaj tu. Chodź. Tak.
Krak, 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 wszyscy mają. I ten drugi też ma. Bardzo mało ma. Bardzo mało ma ten drugi.
No co jest tą myszką, nie da się.
Ten drugi ma bardzo mało, przysięgam ci. Musisz w to uwierzyć.
Okej.
No wal go, bo on ci zaraz impulsem ucieknie. No mówiłem o tym.
No nie uciekł.
Uciekł, on ma bardzo mało. Mówiłem, a ty nie wiem, co ty żeś robił.
Chłopie, zobacz, ile ja mam hapsów, a ile...
Ale zabiłbyś go.
No dobra. Spokojnie, to tylko gra jest, mordo. Wejdę teraz. Mam gdzie tu odradzić?
No niby tak, ale miałeś killa łatwego.
Dobra, odradzam się tu, okej?
O.
Zdążę czy nie? Jak myślisz?
No.
I w tym momencie, widzowie, zostawia się łapkę w górę i suba.
No bo ty w piłkę nożną grasz, nie?
No.
A jaki twój klub jest ulubiony? Dawaj tu tamtego frajera. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Nie wiem.
Próbuję, ale no będzie ciężko, Maniek. Będzie ciężko bez tego. Dobra, kontrol jest spoko. Kontrol jest... Zaraz, nie kontrol, tylko alt jest spoko. Ty chcesz pompę, to masz. Strikera ci wyrzucam.
Może jakieś ammo?
To dodam ci, no to mówię, jak chcesz, no to masz.
Typy tam są. O nie, nie ty.
O.
U.
Aj, chłopcu, dobra, wypadł stąd.
Patrz, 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 widzisz go?
Kogo?
Tam.
Nie, no ja widzę go. Widzę go! Strzela!
Zostaw go, zostaw go, nie bij.
Ty daj mi potki, bo chłop do nas wali. Z daleka.
Nie mam.
Jeden. Drugi. Dobra, si czarto. O, dzięki. Uważaj, bo typ może dojechać jakiś.
Chilluj.
No bym snajpę dostał, nie wiem skąd, ale bym dostał.
Mhm. Mhm. Ty to striker mi dropnął.
Ej, dobra. Dzięki. No.
Patrz, chodź tu.
On się biją to mocno.
Ostro, ostro.
Dawaj, speed, speed, speed. Kolaps wejdzie od razu.
Nie, nie ma co z tego kolapsować. Wejdziemy po prostu do nich. Chodź. Zabunkrawał, cwel. Dat jeden.
Brawo, brawo, super. Daj mi koronę właśnie, bo ja nie mam.
A. Czemu koron nie wziąłeś? Bardzo blisko strefa jest.
Dobra, biegnę. Biegnę, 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 biegnę. Jakiś chłopiec, ale no, biegniemy. Dobra, biegniemy, biegniemy. Co? Typy jakieś?
Nie, nie, potkę ci chciałem zaznaczyć.
No to spoko, dzięki. Dawaj do domu na prosto, bo to nie ma sensu. Widzowie, może się uda, może będzie win kolejny. Odzyskałem moją koronę.
dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć.
Brawo, dojazd, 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 dojazd. To nie ma zastanowienia.
Krak.
Ja próbuję.
Jezu, my gost. trzydzieści dziewięć krak. Double dinka dostał. Spamuj cały czas, spamuj, ja dojeżdżam. Spamuj.
Łupiamy. Buduję cię.
No, to ja wiem.
Przebudował mnie, przebudował mnie od razu mówię. Jestem w czarnej dupie. Jesteś z nim na górze, czy jak? Bo nie wiem.
Nie.
Spami, spami we mnie, spami.
Patrz.
Brawo.
Ej, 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 ej.
No ładnie tak z boku. Prawda? Stary.
Prawda.
Czekaj, bo ja nie mam mapy za bardzo, bo ja nie tak. Dobra, biegniemy stąd do zona. Oni będą nas dojeżdżać. My będziemy szybciej oni. Jak do zona, tak naprawdę.
Może jakieś niebieskie leczenie? Dobra, znalazłem.
No, halo, no kuźwa, no. Czemu to ja nie mogę skoczyć? Nie, dobra, nie chce mi się. Się zaraz wkurzę, to wybuduję sobie tu schody.
Na sprincie, na sprincie biegnij tam. Ja tam tak zrobiłem.
Ty dawaj samochód, ty kierujesz, co ty na to?
Spoko. Rady.
Dobra, wsiadłem, jedziemy.
To jest. Niszczy mu to. Nie będziesz miał tu owoców. To za gówno mi tu lata jakiś komar.
<laughs>
Wynoś się. Ale muza.
No. Dobra, koniec muzyki na dziś. Boga, mam tu rzeczy na daleko, to później tam.
Ty, co ten palnik robi?
Na przykład naprawia. O, fajne złote P dziewięćdziesiąt.
To moje.
To moje, nie oddaję.
Kruk. No to jest chyba zwykły, tak, to jest zwykły.
Ty chcesz metalowe te ścianki tu?
A ile jest?
Pięć chyba tutaj.
Tą dupę, no.
Dobra, masz, idź.
To już mamy dziesięć.
Chodź.
Gdzie? Ej, mamy zona do tego, no to powiedzieć. Tak,
I co z tego, że mamy zonę, to typów nie ma. Chcę coś podojeżdżać.
Trzeba wina zrobić. Ty top piętnaście i tego.
Ej, widzisz, widzisz ten build fight?
No widzę, widzę.
Nie, nie, dobra, bo on schodzi, tu nie ma co kolapsować.
Właśnie.
Chodź. No, jakiś ja zgarnął.
Jak znam życie, to ktoś pójdzie po tego dropa, to jest zbyt oczywiste.
Dlatego my tam też idziemy. Patrz, widzisz tam? On zszedł z tego.
O kurna, co tu masz? Dobra, idziemy tu.
On otwierdził dropa.
No próbuję. Trzeba, żeby nie wyglądał. O!
Chodź tu, do tego launcha do mnie. Chodź. Musimy gdzieś polecieć.
Poczekaj, bo ja to nie mogę budować.
Podskocz.
A, skocz, a to... Poczekaj, bo to jest kombinowanie, kombinowanie. Ej, to jest launchpad, gdzie ja niszczę?
Tak.
Aha. I gdzie lecimy? No to za tobą jeszcze.
Tu. Bo tu się biją.
A, dobra, to gdzie ja mam wylądować teraz?
Na nich.
No cię pociskało.
Na łeb. Tutaj, o. Dead.
Tak? Brawo.
Robiłem. Dead.
Widzowie, może to się uda, może będzie win. To drugie podejście. Dobra, rura, rura, do zona.
To myślę, że nawet możemy tak zrobić.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. To jeszcze na chwilę, na chwilę, na chwilę.
Dawaj tu.
Nie wiem, nie wiem właśnie.
Typy, typy, typy.
Na kółko. To, ej, ty tam zostałeś, ja cię zostawiłem, o nie.
O czym nie gadasz?
Buduję się do góry do nich. Żeby to... Buduję się do siebie jakimś cudem.
Tak?
Już jestem. Ale moja aim jest do dupy.
Nie szkodzi.
Dobra, coś jest tutaj dla mnie ciekawego? O, flaker fioletowy. Fajnie, fajnie. Wreszcie moje P dziewięćdziesiąt, matko. Nie wiem. Ej, top osiem i taki zone, ja pierdzielę. Widzowie, to może się udać. Naprawdę. Ty masz launchpada czy coś?
Uh-uh.
A, no to ty schodzisz na dół, tak?
No, jakie G G, jakie G G. Chodź.
E, strzelają, nie wiem skąd, ale strzelają.
Chodź, chodź, chodź. <laughs> Ale trika zrobiłem. Widziałeś to? Zablokowałem się pomiędzy tym i tak slajdowałem dziwnie.
No. No.
Ty, oglądałem mnie, to im zatańczę.
No. Skrzynka, jak to? Bierę ją.
<laughs>
Tak mogło być. Chyba gdzie oni mogą być teraz to, jak myślisz?
Nie wiem, gdzie oni mogą być.
Skądś strzelają, no nie wiem skąd, ale skądś strzelają.
Przecież to ty strzeliłeś.
Nie no, ja jeszcze... No dostałem, no!
Dobra, może i rzeczywiście to nie ty.
No kurde, no stary, ja bym z ciebie jaj teraz nie robił w takim pod late game, bo ja bym z jaj... No.
Dobra. No, bombią, bombią. Ja widzę nawet skąd.
Czekaj, ja się uleczę. <gasps> Plecy!
Góra. Krak.
Kolega, kolega drugi, uważaj.
O kurde.
Nie wiem, stary, musisz. On cię dojeżdża, on cię dojeżdża.
Wiem.
Musisz uciekać, stary, bo nie dasz rady.
No, pewnie nie mam. Aha.
Oni mnie nie widzą, bo...
Oni nie znają jakieś triki stare dzikie.
No, widzowie, może... Chodź, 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 ja mam splash, ja mam splash dla ciebie, chodź tu do mnie.
Cicho.
Chodź, chodź mnie ulecz, chodź mnie ulecz. Lecz, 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 lecz.
Rzucisz coś w plecze, nie?
O, od razu rzucam splesze, dojeżdżają, dojeżdżają. Czekaj, ja mam splesze. Dobra, widzowie, ja się leczę jeszcze. Dobra.
dwadzieścia. Krak. trzydzieści dwa white.
No, znowu, nie, dobra, nie chce mi się.
Chodź.
No ja się blokuję, no. Matko, jak ja nienawidzę. Dobra, dostanę leży zaraz. No dostaję, no ja pierdzielę, odpierdzielcie się, no. Nie dacie normalnie pograć, tylko spamią dzieciaczki.
Co to?
Trzymaj, trzymaj, ja się leczę. Trzymaj, proszę. Ty kolejny tam.
Czyli on tego nie podmieni.
Oho, dobra. Co u nas? No nie jest.
sto dziesięć.
Brawo.
czterdzieści white. Wyjechaj.
Nice.
Ule, ulecz nas, ulecz nas ślupownicą.
Chodź, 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 chodź. Ty, ty.
No to. Dwa, dwa do końca.
Czekaj, no stój w miejscu. Czekaj, ładuję się. No szybciej, śrupu, śrupu, szybciej. Co to ma być?
Dawaj, dawaj.
No czekaj, no dopiero się ładuję.
No chodź, chodź, chodź. Tu. trzydzieści trzy. Aha.
O ja pier...
Chłop ma, chłop ma zana jakiegoś.
Dobra, ja tu siedzę, stary, ja mam zona.
Ale ty chyba nie przeżyjesz tego. Masz tyle lecze-, leczenia, masz dużo za mnie. Tu masz, patrz, pigi masz.
Ale ja potrzebuję na H P. Oni się pomiędzy sobą biją.
Skolapsuj to.
Kolapsuj!
No, oni...
Patrz, na dole, na dole, na dole jest, są ściany. Nie widzisz tego?
No ja nie widzę tego.
Nie wiem, stary, ty ślepy jesteś.
Tam ścian żadnych nie było, tam były same podłogi.
Tam były ściany.
Dobra. Można powiedzieć tak naprawdę, że trochę jest zaliczone, bo wcześniej zrobiliśmy win, wina, tylko się nie nagrało tak naprawdę.
Nie wiem, mi się nie chce grać.
To widzowie możecie na... Najwyżej możecie nam dać jakąś karę, którą musimy wykonać, okej? Okay? My kończymy w tym momencie odcinek i się żegnamy, bye bye.
Nie wiem, tak blisko było, ale to przez to, że ślepy jesteś. A,
Po drugie, ty dedłeś.
no dobra, ale to ty też mogłeś samemu grać, nie?
No.
Widzisz.